jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Jest to poniekąd data, która jest bardzo dla mnie ważna. Otóż w tym dniu przyszedł na świat mój tata, świętej pamięci Kazimierz. Dzisiaj miałem możliwość pójść, pojechać na jego groby, pomodlić się za jego duszę, podziękować mu za życie, podziękować mu za to, że, że dzięki niemu jestem na tym świecie. To już dziewiętnaście miesięcy, kiedy taty nie ma z nami. Bardzo Cię kocham, tato, i tęsknię za Tobą. Mam nadzieję, że kiedyś Bóg da i będę miał możliwość zobaczyć Ciebie tam u góry, w niebie, gdzie, gdzie w tej chwili jesteś. Kolejnym aniołkiem, który trafi do naszej grupy, jest to pani wicemarszałkini Senatu, pani Gabriela Morawska Stanecka, którą miałem okazję i przyjemność poznać jakieś dwa lata temu. Niedawno e, pani marszałkini była w Tychach i, i miałem okazję spotkać się z panią Gabrielą i przekazała na licytację na grupę Anioły Stasieńki dla mojej mamy wspaniałe rzeczy, które chciałbym Wam dzisiaj pokazać. Pierwszą z rzeczy jest to kubek e, Senatu Rzeczypospolitej. Ponadto jeszcze dodatkowo jeden kubeczek e, imienny e, pani Gabrieli Morawskiej-Staneckiej. Dodatkowo mamy tutaj, kochani, e, piękny notatnik Instytut de Republika dwa tysiące dwudziesty drugi. Kalendarz e, z rysunkami. E, ogólnopolski konkurs plastyczny dla dzieci Zwierzę to nie rzecz. O, coś takiego. A na sam koniec e, nie lada niespodzianka. Myślę, że gratka dla kolekcjonerów takich wyjątkowych rzeczy, takich perełek. Przepiękny, bardzo duży kalendarz. E, jest to Domy Seniorów drugiej Rzeczypospolitej. Pięknie wykonany, pięknie oprawiony. E, no coś niesamowitego. Ze swojej strony chciałbym pani marszałek podziękować za ten prezent, za te wielkie serce, które pani okazała dla mojej mamy, za wsparcie. Praktycznie mój apel e, odpowiedziała pani natychmiastowo i moja prośba spotkała się z takim wielkim odzewem ze, z pani strony. W tym momencie chciałbym życzyć pani dużo zdrowia, dużo siły i, jak to zawsze mówię, nadziei na lepsze jutro. A co powiedziała pani marszałkini, to już w drugiej części filmu. Zresztą zobaczcie sami. Dziękuję wszystkim i zapraszam na kolejne licytacje i do zobaczenia wkrótce.
Mama pana Marka ciężko zachorowała. Potrzebne są pieniądze na rehabilitację. Dlatego ja przekazuję dzisiaj kilka gadżetów, które pan Marek wystawi na licytację. Wszystko dla chorej mamy. Proszę, zachęcam Was wszystkich. Również przekazujcie panu Markowi jakiekolwiek rzeczy, które mógłby sprzedać na licytacji i wspomóc swoją chorą mamę.